This is G N N, Galactic News Network.
Eksploatacja skorupy planety?
The Sakkra have detected a space creature of
Węgorz? Dobra, mamy kolejnego potwora. E, spoko. E, teraz tak, co byśmy tu potrzebowali? Potrzebujemy hajsu. E, zrobimy to sobie w taki sposób. Trochę tego, trochę tego, trochę tego, trochę tego. To się zacznie jakoś w miarę normalnie rozwijać. E, tak jest. dwadzieścia jeden tur do przyrostu. Spoko. E, cyber. Dobra, tu mamy tak.
Secrets from the Cabal, Hindmost.
Mm. Oczywiście, że ja tu widzę tylko jedną możliwość. Budowa, możliwość budowy bazy wojsk pancernych. To jest dosyć chyba istotne, nie?
One more veil is drawn from the truth, Hindmost.
Robogórników też będziemy mieć. Fajnie, fajnie. Teraz tak, co my tu będziemy mogli? Holosymulator. Morale plus piętnaście to będzie dawało. Subcio. Dobra, tutaj mamy parę rzeczy, które zrobi nam się bardzo szybko. Działo grawitonowe. A tutaj jeszcze zmniejszenie, znaczy zwiększenie przestrzeni na statkach. To co to jest? Jeszcze lepsze tarcze. To mamy co? Planetarna osłona przeciwpromienna. Hmm, ciekawe. Stacja kontroli pogody. Zróbmy sobie to na razie.
Our secret safe,
Zobaczymy, jak się sytuacja będzie dalej nam tutaj rozwijała. Tak swoją drogą. Flota, komandor. Yy, badanie, badania Imperium. Szybkość podróżowania. Na razie odrzućmy to. Tutaj yy, potrzebowałbym tak. To tak w miarę szybko. Później to i to. Zróbmy to sobie jako pierwsze. Ja bym chciał wysłać tutaj dodatkowego ziomusia, aby móc zacząć w końcu produkcję, znaczy budowę.
Dobra, tu jest nasz robocik. Nasza fabryka kosmiczna. Właśnie skończyła pracę. Bardzo dobrze. Tego też, przyjacielu, mój najdroższy, lecisz obecnie tutaj. Tak jest. Tu jest nasz, nasz niszczyciel. Nasz niszczyciel. Redukcja kosztów wykupu. Ten tu, kurde, cały czas awansuje. Ja bym musiał tak swoją drogą tego typa zmienić w ogóle. No, bo tu mamy strukturę. Możemy też sobie tak w ten sposób oglądać naszą planetę, jak wygląda. Wygląda nieźle. Fajnie widać te miasta na jej powierzchni. A możemy też niszczyć budynki na przykład, które nam były niepotrzebne. Ale to akurat chyba nie jest za dobre. Słuchajcie, jeśli będzie wzrastać rozwój nasz, no to za niedługo zacznie nam rosnąć zanieczyszczenie i trzeba będzie budować tutaj odpowiednie struktury, które będą usuwać to zanieczyszczenie. Muszę mieć to na uwadze. To sobie tutaj dodam, niech to się zacznie robić. Dobra, za chwilkę będziemy mieli znowu trochę hajsów. Trochę hajsów. Teraz tak, tutaj dwie tury i będziemy mieli ten statek do transportu cywili.
This is G N N, Galactic News Network.
To jest naturalny... A, dobra, już wrócił do normy na tej tu planecie. Nikogo tam nie zostanie, raczej, raczej nikt się tutaj nowy nie pojawił, ponieważ ta planeta jest, no, ciężka do zasiedlania. Dobra, ty, mój przyjacielu, lecisz tu. Czym prędzej. A, ten niszczyciel miałem go wysłać gdzieś. Wygrę to flotę piracką. Gdzie? Tu? Prawdę? Nie, nie będziemy ich atakować. Ja tu sobie stanę. E, teraz tak. Ja w ogóle można ulepszyć. Miłą chęcią to zrobię. Ty już tutaj stać nie musisz. Ja bym cię przede wszystkim, koleżko, widział, że tu. Głównie ze względów bezpieczeństwa oczywiście. Kolejne budynki nam się tutaj wybudowały. Gdzie będzie farma grzybów. Okej. Dobra, przejmuję to dowództwo, ponieważ ja się jeszcze muszę nauczyć delikatnie tutaj dowodzić naszymi jednostkami. To jest, to jest nasz krążownik. W zasadzie nic jakoś specjalnie konkretnego.
Dobra, na, na spacji można mm, puszczać tą grę albo zatrzymywać. My mamy taką potrzebę. Torpedy poszły, rakiety poszły i działka też walą. A nie, to są te myśliwce. Wow, myśliwiec go rozwalił. Super sprawa. Muszę przyznać. Myślę, że to działka walą, ale to był myśliwiec. Mogłoby mi tylko... Żałuję tylko jednej rzeczy, że mi na przykład nie pisze dokładnie, ile on ma punktów życia, zdrowia, czy czego tam. Dobra, wybierzę sobie badania, ok. Kondensator tarcz albo komputer optroniczny. Tutaj celność broni energetycznej plus pięćdziesiąt. Zbiera energię z wiatrów słonecznych. Hmm. Czy celniej strzelać? Czy mieć lepsze tarcze? To jest dobre pytanie. Bo i to jest dla mnie ważne, i to jest dla mnie ważne. Ja sobie ten komputer poprawił.
One more.
Ulepszmy sobie statki. Tak, bo to już... Bo to jest tak, tamto, ten kompensator tarcz musiałbym tutaj montować jako specjalny sprzęt, co oczywiście znowu by wpłynęło na ilość sprzętu, jaki mógłbym przenosić. Sobie tutaj oczywiście ulepszymy wszystkie. Czy to miało jakieś tutaj ciężkie, zły wpływ na nas? Raczej nie. W każdym razie celność naszego ognia wzrosła.
Choose what mystery the examiners will fathom next.
Cybernetyka, analizator strukturalny, dodatkowe uszkodzenie kadłuba plus trzydzieści. Co to jest? Nie wiem, ale się boję. A, tu jest jeszcze lepszy komputer poprawiający celność. Teraz tak, oni mi tutaj to proponują. Nowy pancerz. Yy, nowe rakiety byśmy mieli. Ale to się zrobi nam najszybciej. W sumie to też tak szyb-, dosyć szybko się zrobi.
We go unseen.
Przetwórnia zanieczyszczeń. A, to jest ulepszenie do ulep tego uzdatniacza atmosfery. A i tu znowu będę musiał wybrać albo lepszy pancerz, albo lepsze rakiety. Wybiorę oczywiście pancerz. Bo rakiety to są dla mnie tylko wyłącznie jednym z kolejnych możliwości rozwoju. Znaczy jednym z wielu y, środków zagłady. A pancerz jest tylko jeden. Dobra, tutaj w końcu ruszyła produkcja.
I super, i super. Tutaj leci nasza fabryka. Bardzo ładnie. Tutaj co będziemy mieć? A, tutaj baterie orbitalne się tworzą. Poczytajmy o nich. A, oczywiście znowu koszta wzrosną. Ale myślę, że nasze, że nasze bezpieczeństwo będzie naprawdę na wysokim poziomie. Teraz tutaj kolejny statek kolonizacyjny się tworzy. I w miarę okej. To my tu mamy. A, tutaj laboratorium. Tutaj port kosmiczny. Dobra, tutaj mamy tych ptaszorów, tak? Z tego co się, o, z tego co pamiętam. My znamy już wszystkich? Jeszcze trzy rasy. Mieli dziewięciu czy ośmiu? Tak, jeszcze trzech nie znamy. Jeszcze trzy, trzy rasy gdzieś się kryją przeciwko nam. Stańcie na szpiegach teraz. Możemy z tymi pogadać na przykład? Audiencja. Oni są wrodzy. Z nimi trzeba, z nimi trzeba ostrożnie.
Why do you haunt my den with your visit?
Małe negocjacje.
Speak plainly.
Kredyty. Danie kolonii. Tego nie chcę robić. Wymiana technologiami na przykład. A i tu jest. Dobra, tego nie chcemy za bardzo. Danina wstecz. Deklaracja. Osiedlajcie się, dobra, tego nie chcemy. Wypowiedz wojnę, nie ma mowy.
Flee now.
Do widzenia, koleś. A tutaj są jeszcze pomniejsze cywilizacje, z którymi też będziemy można, będzie można rozmawiać. Protektorat Bulrathich. Dobra, na razie sobie to zostawiam. A ty tutaj miałeś zacząć budowę tego posterunku. Słuchajcie, ja się muszę zabezpieczyć na każdą ewentualność. Jak już tutaj sobie, słuchajcie, wszystko zabezpieczymy, to zniszczymy wówczas ten posterunek. Wybieram oczywiście pancerz, jak już powiedziałem.
One more veil is drawn.
Możemy ulepszyć teraz sobie wszystkie statki. Proszę bardzo, jeszcze lepszy pancerz, który zapewni nam oczywiście lepsze bezpieczeństwo.
Choose what mystery the examiners will fathom next.
Teraz tak, to by trzeba było zrobić. Tutaj lepsze tarcze zamontować. Podejdź no tutaj, przyjacielu. Gdzie możemy sobie ulepszyć. No, bo ten jeszcze ma ten komputer optyczny tutaj do wymiany. Dobra, ty. Ciebie też sobie ulepszmy.
Oczywiście jest to kosztowna sprawa. Takie co chwilę modernizowanie floty. Ale zdaję sobie sprawę z tego, że jest to niezbędne. Dobra, tutaj zrobimy sobie takie coś, takie coś, takie coś, takie coś. To. Okej. Okay. Co się tutaj dzieje? A, wy się nudzicie. Na razie lecisz tu. Tu blokujesz przejście. E, oczywiście. Przydałby nam się jakiś dowódca naziemny dla naszych kolonii. To by było dosyć istotne dla nas. E, dobra, tutaj mamy już maksymalną ilość mieszkańców z tego co widzę. Blokuj. Ej, zasiedlimy sobie ten obszar. Później polecimy tu jeszcze tą planetę trzeba byłoby zasiedlić. Hmm. Bulrathi, pojmać. Teraz mamy pewnego asa w rękawie.
Why do you haunt my den with your visit?
Przestań nas szpiegować, koleś.
Never in ten thousand moons. You have overstayed your welcome, trespasser.
Ja jestem natrętem. Dobrze wiedzieć. Zobaczmy sobie, jak wygląda nasz wywiad. On tu cały czas, kurde, awansuje. To jest dobre, żeby ich tutaj trzymać jako... Jako, jako... A, bo ja mu też muszę płacić pensję. dziewięć. Mhm. Większa szansa na wykrycie szpiegów. Dobra. Działaj, koleżko. I sprawdzaj, co się tutaj dzieje. Piracka flota. No, no, no. Niech przylecą. Zabawimy się bardzo chętnie z nimi. Dajesz, dajesz. Ok, tutaj mamy nasz statek kolonizacyjny. Średnia, mała. Tutaj na tą jałową lecimy. Teraz. Dobra, co wy tu będziecie mieli do roboty? Dobra, zróbmy sobie to. Okej. Tutaj powinna wzrosnąć produktywność za niedługo.
I zaraz powinni wlecieć i dostać łupnia. Jeszcze nie?
One more veil is drawn from the truth, Hindmost.
Dobra, tutaj mamy znowu do ulepszenia. Lepsze tarcze. A jest, oczywiście działamy.
Choose what mystery the examiners will fathom next.
Teraz tak, co my tu mamy? Astroinżynieria. Winda kosmiczna. A, koszt statków minus trzydzieści procent. My tu mamy pancernik, wow. Maja punktu dowodzenia sześć on zżera. Taki pancernik, hangar bombowców. To jest myśl. I to jest myśl.
Our secret safe, Hindmost.
Robimy to. Dobra, słuchajcie, będziemy mieli pancerniki. Dobra, ten tu się wpakował. Objąć dowództwo, sklepać im dupska. Wow, to jest coś większego niż to, z czym do tej pory miałem kontakt. Działaj. Lecimy na niego. Aby odpaliliśmy torpedy i rakiety i myśliwce. Coś się ta kamera chyba popsuła delikatnie. Jest, nasze myśliwce atakują. O, on też wali po naszych tarczach. Zniszczony, pięknie. Piracki dewastator. Nie wiem, czy on w ogóle mnie uszkodził. Śmiem wątpić. Podniesiono uszkodzenia zero. Pięknie. Wszystko pochłonęły tarcze, na szczęście. E, tutaj wzrosła nam populacja. Miło, miło. Niezwykle. Tak jest. E, teraz tak. Się tutaj nudzisz, lecisz tu. Tu musisz wybudować to. Działaj. Okej. Nasz statek kolonizacyjny tutaj dotarł. Chcielibyśmy zwiększyć też liczebność naszej floty. Ale to jak już będę pewny. Znaczy, że jak już będziemy mieli odpowiednią ilość tych posterunków wojskowych. Dobra, słuchajcie, tutaj sobie lądujemy na jałowej planecie. Pięknie. Kolonizujemy to.
O to chodzi. Dobra, tutaj należy rozpocząć oczywiście produkcję, czy budowę na razie. Teraz tak, wy tu macie maksymalną ilość mieszkańców, tak więc na razie tutaj transportowiec cywili bym poprosił. W najbliższym czasie. Tylko zróbmy jak najszybciej. W cztery tury powstanie. Chcę tutaj wysłać transport. Ciemny kwarc tu jest dostępny. Nie wiem jeszcze, o co chodzi z tymi tutaj dodatkami, dodatkowymi różnymi rzeczami. Co to daje? Ciemny kwarc daje kolonii bonus do produkcji. O, i to jest dobra wiadomość. Już się wszystko wyjaśniło. A niech zgadnę, artefakt, artefakty będą dawać bonusa do badań. Dobrze? Pewnie. Hmm. Dobra, jest to logiczne, jak najbardziej. Dobrze. Teraz tak, tutaj jest jeszcze gazowy olbrzym, którego chcielibyśmy sobie przekształcić. Tego też by można było przekształcić w planetę. Mamy technologię pozwalającą na to. Teraz tak, tu jeszcze trzeba byłoby się osiedlić. Muszę, słuchajcie, wykorzystać i zająć jak najwięcej systemów, zanim będę gotowy do wojny. Lecisz tu, mój przyjacielu. Teraz tak, ok, tutaj będzie za niedługo morale. My tu mamy sto procent morale, więc jakoś niespecjalnie chyba potrzebujemy to. Bardziej, że to jest drogie w utrzymaniu. Ulepsza uzdatniacz atmosfery. Później zrobimy sobie takie coś, takie coś, bo to warto i później znowu transportowiec, znaczy, przepraszam, statek kolonizacyjny. I pięknie. Mam nadzieję, że za niedługo tutaj będę mógł już na, na jakiejś z planet y, rozpocząć y, pracę, znaczy te, także budowę statków kolonizacyjnych. Ale myślę, że do tego jeszcze trochę czasu. No zobaczymy, jak się sytuacja nam tutaj będzie rozwijać. Dobra, was tutaj dorzucamy. W sensie już produkcja ruszyła. Nie jest źle.
Tak jest. Dobra, tutaj za chwilkę będzie stacja, posterunek wojskowy. Czas ten będziemy mogli tutaj stąd usunąć i zyskamy kolejny punkt tutaj sobie.
G N N, Galactic News Network.
Eee, znowu ta obca rasa.
The Antaran raiding parties have once again delivered a crippling blow to the Meklar Combine as they continue to mercilessly ravage our galaxy. You stay classy, Antares!
No niedobrze. Niedobrze. Niepokoją mnie oni, muszę przyznać. Dobra, to mamy. Teraz koleżka cię mogę ulepszyć? Oczywiście, że cię mogę ulepszyć. Yy. Dobra, lecisz tu. Tu rozpoczynasz budowę posterunku wojskowego. Proszę bardzo. Też w zasadzie... Weź się z tym wstrzymaj.
One more veil is drawn from the truth hindmost.
Dobra, tu mamy pancerniki teraz. Hangary bombowców. Nowe rzeczy. Piękne i ładnie. Dobra, ulepszyć. Czekajcie. Hangar myśliwców. Dobra, ulepszmy to. Skoro to jest... Znaczone są statki krótkiego zasięgu, podobnie dla uzbrojone w potężne torpedy. Blisko celu, wystrzeliwują ładunek i wracają do statku macierzystego, żeby uzupełnić paliwo. Okej. Dobra, więc mamy tutaj teraz stanowiska bombowców na naszych krążownikach. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł do końca. Zobaczmy sobie pancernik. Ło, to jest, to jest moc. Zobaczmy sobie tylko, jak on może alternatywnie wyglądać. Coś takiego. Chyba wolę ten, tą wersję. Mogę sobie jeszcze jakieś wzory na nim wymalować. To jest fajne nawet. Co on tu ma? On tu ma jakieś kosmiczne ilości sprzętu. E, broni przede wszystkim. Jak ja bym to bym tobie, bratku, wymienił na jakieś takie fajne... Dobra, czekajcie, zobaczmy sobie. E, schłodzenie, uszkodzenia dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, dwadzieścia, dwadzieścia pięć. Dobra. Coś takiego.
Yy, Dobrze. Dobrze. Teraz tak, tutaj mamy też yy, te działa. Zamiast tych dział bym wolał... Zróbmy z nich takie małe ten... Yy, małe lotniskowce. Dobra, wiem, że teraz mamy tutaj tego za dużo. Jak ja na przykład tutaj odjął trochę. Co? I już jest w porządku. Hehehe. No i mamy tutaj naprawdę fajne rzeczy. I działa, i torpedy, i bombowce, i myśliwce. I to jest, myślę, to. To jest właśnie, to jest chyba to, o co chodziło mi.
Choose what mystery the examiners will fathom next.
Dobra. Aha, teraz mamy coś takiego, trzeba byłoby zrobić.
Outstanding your secrecy.
Astrobiologia. Dobrze, moi drodzy, dobrze, moi drodzy, troszkę nam się przeciągnął ten odcinek. Myślę sobie, że tutaj zakończymy sobie go. Słuchajcie, mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Dziękuję wam za wszystkie wasze komentarze, oceny oraz subskrypcje. Nie zapominajcie o playlistach w prawym górnym rogu. No i cóż, na razie, cześć i czołem, ciao, do następnego.